Dupa mnie boli, jak siedzę. Siądę se na donacie. Mam donata takiego. O, czemu ja tego nie zrobiłam 5 godzin temu? Jezus, no, teraz to można. Jo. Kashanka nowy, no i to jest informacja. No.
Z kamerą wśród influencerów.
Jazda.
Boxdele, czyli ogarnąć nieogarnięte. Polskie lasy, piękne i dostojne. Żyją w nich sarny, jelenie, dziki, łosie, żubry, wilki, lisy, wiewiórki, ale i wielkie, dostojne barony. Barony potocznie zwane boxdelami. Boxdele to potomkowie ideltich, które zamieszkiwały te tereny we wczesnym Pleistocenie.
<laughs>
Boxdel to organizmy zmiennowagowe. Waga zmienia się u nich w zależności, na którą staną. Są idealnym przykładem, że apetyt i dupa rosną w miarę jedzenia. Ich ulubioną przekąską są koguty. Tu widzimy, jak nasz baron opierdala właśnie jednego. Barony na zimę przybierają na masie z uwagi na wyżeranie wieczorami innym zwierzętom z ich paśnika.
Ktoś wyżarł moje koguty.
Na lato barony zrzucają wagę.
Dlaczego koguty? Żart z Najmanem, no tak. Cześć, że 100 euro poszło na poszukiwania lwa w Niemczech? 200 jednostek psów, drony i helikoptery, szmery, bajery, a okazało się, że to był tylko dzik? Pierdolisz! Dzika tyle szukali? <laughs> Mocne, mocne.
Z tarasu. Są to ssaki dominujące, jednak działają w systemie mutualizmu. Jako gospodarz pozwala, by koło niego zawsze znajdował się ktoś taki jak ulfik. Ulfiki to homunculusy. Te pomocne zwierzątka, które przede wszystkim czyszczą swoich gospodarzy z pasożytów, zjadają po nich resztki, myją im krocze. Na jednego barona przypada około 1,5 ulfika. Ulfiki można rozczłonkować, bo nie mają sumienia. Boxdele bardzo przejmują się opiniami innych zwierząt. Są mało asertywne. Właściwie zgadzają się na wszystko. Bardzo lubią ogarniać. Ogarniają nieogarnięte. Nie ma projektu, którego nasz baron by nie
Oro, Aferki Ekstra, Idelti Idel, Projekt z Buddą, Fame House, Michał Boxer Baron, MPB, Masno, Dymy, GNG, MG, NG, Fajny kanał, śmieszny kanał, Boxer and Ulfik, Madziulka, Boxy, kanał z Amadeuszem Ferrarim.
ogarnął.
A później zrobił oro.
Reaktor, UEFA, Gang, GG Label, Afterek, własna ekipa, UEFAska, UEFAska, Hype i Oger.
Jednym z ulubionych zajęć baronów jest bawienie się swoim masnym benem. Barony zapładniają inne stworzenia poprzez dotyk. Dokładnie to zbicie pionu. Nasz Boxdel lubi rywalizować z innymi stworzeniami, szczególnie z golami o fame. To zresztą gole są ich największymi rywalami.
Am, niam, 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 niam.
Barony chciałyby być tak fajne jak gole, ale nie są. I nie będą.
A.
Jednak największym wrogiem Boxdeli jest Najman, ale on szybko odklepuje, więc jest nim jedzenie. Lubią zajeść swoje problemy. Jedzą tak dużo, aż umierają.
W samotności.
Barony jednak nie umierają w samotności.
<gasps>
Umierają ze swoimi ulfikami.
O nie!
Czytała Czystyna Krupówna. A to jest zajebisty flaming, różowiutki jebaniec.
O. Nie umarł sam, tylko umarł jeszcze Ulfik. Kocham tą serię o zwierzętach, naprawdę. To jest coś, co kaszance... W sensie, tego mi brakowało kaszanki jakby już długo. To jest to coś, to jest to coś, co lubię. By wszystko było oglądane. O fagatach było oglądane, o zwyrolach, władcach atencji, włosach na rękach. Wspaniałe, wspaniała seria. Czekam z niecierpliwością.